Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek i kontynuujemy naszą przygodę w krypcie 22. Tutaj się chyba pomyliłem, to nie jest przejście. O właśnie, to nie jest przejście na kolejny poziom, tylko na dół tutaj widać. Ja jestem niemal pewien, że będzie tu mnóstwo, mnóstwo nosicieli. Nie dlatego, że już zaglądałem, po prostu się domyślam. O, na przykład zobaczcie, tu jest trup. O nie, jednak nie trup. <laughs> Już trup. Dobra, więc to ja wolę skryć w pomieszczeniu. W tych pomieszczeniach raczej nie ma ich. A, to sobie tu zaglądam puste przecież. A tu nie. <laughs> Paliwo do miotacza ognia. Kusi. Niestety nie mam miotacza ognia. Tam nikogo, mam nadzieję, nie ma. O, a jeśli już ktoś jest, to Kelly. No dobra, sprawdźmy ten terminal. <clears throat> Bilet 1. Dziwne dźwięki. Problem hałas wentylacji. Wysłano działanie, wysłano inspekcję. Wynik nie wykryto źródła problemu. Problem. Doniesienia o możliwym wycieku gazu. Wielu ludzi informowało o napadach kaszlu i innych objawach oddechowych. Działanie. Pełna diagnostyka systemu cyrkulacji powietrza. Wynik. Wykryto niewielkie nieprawidłowości w masie powietrza pompowanego przez kryptę, ale nie znaleziono szkodliwych gazów. Ponadto na filtrach powietrza znaleziono dziwny osad, na którym przekazano do identyfikacji. Na wszelki wypadek wymieniono filtr. Czyli najpewniej to były te zarodniki. Najpewniej pompowali te powietrze z jaskiń. To nie byłoby takie dziwne. Mam jakieś generatory. O, pistolet laserowy. Amunicją. No, myślę, że nie weźmiemy. To nie jest zbyt droga rzecz. A ja zbytnio jej nie potrzebuję. Hello, beauty! Miotacz ognia. On dużo waży. Ile mają tu? Ale szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, że walczę z ogromnymi roślinoludziami, chyba go wezmę. Chyba pożyczę. Kusi. Ale wiecie co? Nie. Kusi ten miotacz ognia, ale jednak nie. Jednak wolę mimo wszystko tę moją ukochaną strzelbę.
Może też karabin myśliwski. Tutaj mam jeszcze pistolet. Mam granaty. Więc no nie jestem bezbronny, tak? Poradzę sobie z wieloma rzeczami. Więc ten miotacz ognia nie jest mi zupełnie potrzebny. Też lubię do tego trochę podchodzić. Jakby to powiedzieć. Trochę wiecie, jak Stalker z gry Stalker. <laughs> Polecam ogólnie przeczytać sobie książki. Chociaż książki o Stalkera, ze Stalkera, naszego rodaka. Szybce. Pewnie, że wezmę. Kleszcze, fajnie. Można z tego zrobić potem torbę lekarską, którą będziemy mogli leczyć kończyny swoje. I na pewno coś przyda. To mam jakieś akta, coś tu jest. Przedwojenne pieniądze, to wezmę. I co, i co, i co? Chciałem powiedzieć, że polecam książkę to przeczytać. No to fajne takie zdanie mi po prostu utknęło z książki właśnie Michała Gołkowskiego bodajże. Polskiej książki, czyli autora polskiej książki o Stalkerze, czyli Ołowiany Świt i potem jest kontynuacja Drugi Brzeg. Tam jest jeszcze bodajże Podróż donikąd, czyli prequel i jeszcze jest osobna opowieść o Sztywnym, czyli bandycie. Tak czy inaczej, tam padło takie fajne słowo, które, nie wiem, bardzo mi się spodobało, bo jest sensowne, że wielu stalkerów pada w zonie, ponieważ próbuje się przezbroić. I jakoś tak, nie wiem, to moim zdaniem tak nagle mi trochę nauczyło klimatu tego post-apo i zawsze staram się nosić co najwyżej jedną, dwie broni. Tutaj mam akurat trzy. Jakby ten miotacz ognia jest taki już przesadzony, tak, że nie potrzebuję go naprawdę. Ponieważ to, co mi wystarczy, to moja strzelba i mój karabin, tak? Okej, to jest najwyraźniej tutaj mamy terminal lekarza tutejszego. Przypadek 620. Tfu, co ja gadam, 162. Doktor Peters. Mhm. To ten, który podobno zmartwychwstał. <clears throat> Przynajmniej według plotek. <clears throat> Doktor Peters cierpi na poważne zapalenie płuc wywołane zajęciem płuc przez jakieś mikroorganizmy. Zastosowałem zalecaną terapię i poprosiłem, żeby nie pracował i dwa razy dziennie zaglądał na obserwację. Przypadek 164.
Uaktualnienie. Cała grupa zgłosiła się do mnie w przeciągu jednego dnia, wszyscy z tymi samymi objawami. Są one bardzo podobne do symptomów doktora Petersa, stwierdzonych, gdy zjawił się tu tydzień temu. Mam nadzieję, że nie mamy do czynienia z epidemią. Ha, myślę, że mamy. Przypadek 162. Uaktualnienie. Doktor Peters nie reaguje na terapię, a właściwie to jego ciało uporczywie odrzuca leki. Jego stan się pogorszył i chyba wkrótce przeprowadzę zwiadowcze otwarcie. Czyli wiecie, wiwisekcję. Oczywiście pewnie znieczuloną, ale wiwisekcję. Czyli wiecie, na żywo otwarcie człowieka. Tak, nie że martwy, tylko na żywo. Przypadek 173. Aha, ojeju, ile imion. Kolejna grupa mająca dreszcze, gorączki, potworny szarpiący kaszel. Zalecam oddzielenie ich od reszty populacji. Przypadek 162. Czyli znowu Peters. Uaktualnienie, dr Peters nie żyje. Jego funkcje życiowe ustały 10 minut przed rozpoczęciem operacji. Zdecydowałem się natychmiast przeprowadzić natychmiastową autopsję i odkryłem, że jego płuca były zainfekowane jakimś grzybem. Dziwne, ale grzyb nadal rośnie pomimo śmierci żywiciela. Skonsultuję się z jednym z mikologów na 5. poziomie, może oni powiedzą, co to jest. Kolejny raz dr Peters. <clears throat> A on przecież umarł, nieprawdaż? Nie wiem, jak opisać to, co się stało. Szykowałem się do wyjścia z pracy, gdy wtem zwłoki doktora Petersa wstały i zaatakowały mnie. Udało mi się uciec z gabinetu i zamknąć go, to, w środku do czasu przybycia ochrony. Ale co się dzieje do cholery? Jeśli wszystkie niedawne choroby to to samo. O. No i znamy historię Krypty 22. Znaczy, prawie całą historię. Trzeba będzie tylko zrozumieć, o co to są za... Co to są za organizmy, tak? Co to są za jakieś rośliny? Grzyby? Grzyby, tak? No najpewniej grzyby są. Czyżby tutaj był... Tak. Kolejny nosiciel. Czyżbym dostał jakiś właśnie punkt? No, gdzie możemy... W grze oczywiście nabijamy sobie umiejętności. Czasami takie dodatkowe są cechy. Profity, o. Nie wiem, czy nie dostałem. Swoją drogą możecie zobaczyć moje właśnie profity, które na razie rozdysponowałem. Chyba nie, jednak nic nie dostałem. Najwyraźniej szkoda, to chyba mogło być osiągnięcie. Sprawdzę to potem, chociaż w sumie.
A nie działa. Nie chce zadziałać Steam. Włączmy światło w Pip-Boyu, bo przypadkiem włączyłem. Dobry. Do widzenia. Na szczęście najwyraźniej chciałem powiedzieć, że najwyraźniej nie ma tutaj ich więcej niż po jednym. A tu nagle trzech. Super. Szkoda, że nic nie dropi. Ale w sumie nie będę narzekać. Wolę już, żeby był muchawa do liści. Co? Pluszowy miś. Uważam tu w okolicy. O, oczyszczona woda, fajnie. Karta drzwi do jaskini 22, dobra. Czyli będziemy mogli wejść do jaskiń. Bardzo mnie to cieszy. Przyspieszmy nieco te swoje zwiedzanie, bo chciałbym jednak pokazać to wszystko już. 3 odcinki to już dużo. Chciałem tak to zamknąć w 2 odcinkach, a zrobienie z tego 3. Więc spieszmy się, ale powoli. Ciebie widać. A nie, przepraszam, tu już byliśmy, nieprawdaż? Tak, tu już byliśmy. Ups, czyli strzeliłem do trupa. Trudno. Moim zdaniem lepiej strzelić do trupa niż <laughs> nie strzelić do żywego. Co? Czy to jest? Tak, to jest ogromna muchołapka. Tutaj na pewno natknę się. Na pewno natknę się na nosiciela. O, nie ma jednak. Okej. Uf. Cieszy mnie to. To komoda. Spinka, fajnie. To się przyda. Resztę nie potrzebuję. Naprawdę wielka ta. Jezu Chryste, co to jest? Nie, Eddie, zostaw to. Okej, nieważne. Eddie to ubił. Dobra robota, Eddie. I bohaterze. Aparat ortopedyczny, to się przyda, żeby właśnie zrobić wspomniany przeze mnie tam zestaw lekarski, nie zestaw lekarski, jak to się nazywa? Torbę lekarską, o. Myszołówka. Dzień dobry. Jak to dostało w łeb i żyje? Tak po prostu? Eddie. Dziękuję, Eddie.
Dobra, wiecie co, weźmiemy Stimpaka. Bo już trochę oberwaliśmy od tych gości. Dobra, i bierzemy <laughs> bez dwóch zdań shotguna. To już zakrwawa ludzkie pojęcie. I jeszcze jakiś cwaniak? Nie? Dobrze. Maska hokejowa? Ło, zarobiste. Już w sumie niepotrzebnie to brałem. A wezmę na pamiątkę czy coś. O, tu jest zasypane. Zostaje nam tylko to. Okej. Okay. No, więc nic ciekawego tu nie ma. Niestety. To już wolę chyba lepiej, kiedy, jak to się mówi, brak wieści to dobre wieści, nieprawdaż? Myślę, że w tym wypadku wolę, żeby nie znaleźć nic niż kolejnego z tych nosicieli. Jezu, a tam muchołapka była przerażająca nieco. Bardziej niż TT. Nosiciele, no to są jakieś po prostu, wiecie, zombiaki. O, dzień dobry. A propos zombiaków. To właśnie umierasz. Gratulacje. Jeszcze któryś? Jak to ujął, jak to w Skyrimie <laughs> był cytat. Cytat. Everything, jak to było? Anyone else feels like running? O to mi chodziło. <clears throat> To jest tekst, jak widzimy, kiedy jeden... Dobra, z początków Skyrima, jeśli zagracie, to zrozumiecie. Jeśli nie, no to nie. Ale dziękujemy. <laughs> Ładny strzał jeszcze w powietrzu próbował go ubić. Nasz Eddie. Kochany Eddie. No tu już byliśmy. Nie ma tu na pewno nosiciela? Nie ma. Okej. Schowajmy broń, bo niestety się z nią, z wyciągniętą bronią chodzi się wolniej. Mapa świata? Aha, zwiedziliśmy już tutaj wszystko. Dobra, czyli wracamy do windy. Oby tu już nie było żadnych nosicieli. Aha, tu już byliśmy. Wracamy do windy <clears throat> i jedziemy. Myślę, że możemy pojechać tu? W sensie niżej? Chyba możemy. Może tam znajdziemy Kelly. Czy może ona udała się do...
Kontrola szkodników, poziom 5. Aha. To co? Kontrola szkodników. Już nas widzą. Nie podoba mi się to. Panu dziękujemy. Eddie. Nie umrzyj, Eddie. Eddie, nie umieraj! Nie umarłeś, Eddie. Gratulacje. Tylko co nas jeszcze atakuje? Powiedz mi. I czy to jest po naszej prawej? Tak. To jest po naszej prawej. To co? Eddie! Eddie ubił cokolwiek co tam było. A, mu pułapka. Dobra. Eddie, ty morderco. Morderca bez serca się znalazł. Strefa mieszkalna. Bardzo łatwy zamek, bardzo mnie to cieszy. A, wiem gdzie wy jesteśmy, wiem gdzie jesteśmy. Ej, ubij go. Ubij go! Oczywiście kazałem, to chodziło mi o to, żeby ubił ją nasz Eddie, ale w sumie... Prototyp AR-14? Brzmi fajnie. Już wezmę ogniwa, żeby to wypróbować. Ja wiem, mówiłem, że nie powinien się przezbrajać. Nie powinien przesadzać z tymi brońmi, ale co to jest? Wygląda fajnie. Focus. No to fajna karteczka. Ale jednak... No dobra, weźmiemy ją ze sobą. Nikomu to chyba nie zaszkodzi. Niestety nie mamy już zbyt wiele amunicji do naszej strzelby. Ale powinna wystarczyć na resztę wyprawy. Ew. U. Ej, gdzie uciekasz? Umierasz. A nie uciekaj. Kredens. Zrobili całą barykadę? A może to Kelly zrobiła? Nie zdziwiłbym się, gdyby to Kelly zrobiła właśnie barykadę, żeby chronić się przed tymi nosicielami. I też się zastanawiam, co z nami. Ej, bo chwila, bo my jesteśmy sobie tutaj tak po prostu. Co, my się nie zarazimy? Pewnie nie, ale wiecie, logika. Tak, to była zbyt, na pewno była Kelly. To ona rozstawia te lampy.
Poza tym chyba wyczyściła to miejsce ze wszelkich wartościowych rzeczy. No nie dziwię jej się. Tam to właśnie robię. Próbuję przynajmniej zrobić. Dobry. Ten był naprawdę podszedł. Ojej, co tam jest jeszcze? Nie wiem, nie chcę wiedzieć, co tam jest. Idziemy. Eddie, idziemy stąd. Proszę. Eddie, nie angażuj się w bitwę bez mojego pozwolenia, dobra? No i co, wchodzimy tutaj. A tutaj? Zamek trudny. Podoba mi się. Wyzwanie. O. Tyle. Jestem... No, dlatego lubię. Lubię się bawić. Ojeju. W otwieranie zamków. Fajnie to, bardzo, bardzo fajnie to przyjemnie zrobili. Tak samo w Skyrimie, jakby no Skyrim i Fallout mają ten sam system, ale mimo wszystko jest bardzo, bardzo przyjemny. Chwila. Terminal, on pewnie otwiera drzwi. Tak, dokładnie. Z drugiej strony. Zostaw mojego Androida. Ty też. Nie! Eddie nie żyje. Nie! Dobra, wiecie co? Cytujemy. Bo ja nie chcę stracić Ediego, a jego nie, to nie jest tak, że tutaj się go da ożywić, tak? Dlatego Eddie nie pobiegniesz nigdzie. Nie zaangażuje się w bitwę bez mojego pozwolenia wyraźnego, rozumiesz? Ej, ta seria jest naprawdę długa. Ja za to was przepraszam, bo myślałem, że to będzie jakaś krótka, wiecie, wyprawa. To nagle się okazało, że jednak nie. Chyba jednak będzie czwarty odcinek. No, no. Dobry. O, dzień dobry. Eddie. Dzięki. Dzięki jest. Zostaw Ediego. To jest mój Android. Android, no wiecie. Tu nigdy się nie zainteresowałem, czym się różni Android od normalnego droida. Czy tam robota. Przede wszystkim, więc tutaj pewnie popełniam jakąś ignorancję. O, dzięki, dzięki Eddie.
Wait, chwila, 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 chwila. Co się stało i dlaczego mam tylko tyle amunicji? A, zmieniłem chyba przypadkiem amunicję na inny typ. Okej, wszystko jasne. Nieważne. Eddie, jeszcze tam nie idziemy. Nie angażuj się w bitwę, rozumiesz? Puste, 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 puste. Puste, niedziałające. Po prostu te rośliny są przerażające. Ale chyba taki był zamysł. Można stąd wyjść? Powiedzcie, że mogę stąd wyjść. A, mogę stąd, okej. Chcemy tam jeszcze wchodzić? Jeszcze nie. Najpierw zajrzymy tutaj. Coś się świeci. Co to jest? Terminal. Uuu. This. Zabiję. Zabiję tłumacza. Pobierz. Przez ż z kropką. To kuźwa, nie wiem, chyba papież. <clears throat> Okej. Zadanie wykonane. Zgraliśmy wszelkie dane. Ale ja jeszcze stąd nie idę. Moglibyśmy sobie stąd iść, ale musimy znaleźć jeszcze Kelly. A przynajmniej jej trupa. Tak więc, w głąb jaskiń. Uuu. Niestety niewiele amunicji mam. Mam nadzieję... Trzeba będzie ją, będę musiał dokupić sobie potem po powrocie. <clears throat> Ja miałem ten odcinek pierwszy z tej serii mini wypuścić już po ostatnim odcinku Mount & Blade'a niestety nie udało się. Nie zdążę wrzucić dzisiaj i tego obrobić. Czy wrzucić zdążę, ale to co to za godzina, 22 czy 3, prawda? Wrzucić. Okej, to nie wygląda dobrze. Te stalaktyty i stalagmity. Stalaktyty są na górze, stalagmity są na dole, a to są te stalagnaty, czyli połączone. A, no ma się tę wiedzę. No, przyznaję się, że nie jestem głupim człowiekiem. Ach, nie ma nic bardziej chyba bardziej satysfakcjonującego w tej grze. No, przestań. Niż atak z zaskoczenia za pomocą strzelby.
Mnóstwo, mnóstwo pułapek. Ej, żeby mi nie ubili. Ała! Co to było? Cokolwiek to we mnie strzela. Jest hiper wkurzające. Prawie mi oderwało nogę. Ała. Znaczy prawie, uszkodziło mi ją, tak? Naprawiamy, oczywiście. Naprawiamy tę nogę. Stimpak. Albo nawet dwa. Te myszołówki. Jakby, na co one polują, tak? Wszystko, ja rozumiem, że ekosystem i w ogóle, one nie mają tutaj co jeść. Co ludzi jedzą? Ludzie się skończyli. Ej, nie, teraz kolejne pułapki. Znaczy, chodzi mi oczywiście o... Jak to się... No, myszołówki. Tak? Mam nadzieję, że teraz nie będzie przydługi wolniej czasu. No to jest akurat wkurzające, niestety. Myszołówka, a coś tutaj jeszcze jest. Widziałem to? Zwiększy się mój poziom głodu. Super. Naprawdę, musiałem zgłodnieć. Patrząc na <laughs> te przerośnięte... Jezu, jak to się nazywało? Wyleciało mi z głowy nazwa. Chodzi mi o... No, goddammit. Zapomniałem, no. Mysz. Muchopułapki, tak? Muchołapki to się nazywa przecież. Myszołówka to jest, ale są muchołapki. Nagle pamiętam taki jeden świąteczny gif, w którym to <laughs> muchołapce się zakłada brodę. <laughs> To naprawdę łatwo można zrobić. Ogólnie takie śmieszne roślinki. Niby martwe, znaczy niby roślinki, a jednak żywe. Reagujące na świat. No. Wyobraźcie sobie, widzicie taką paszczę i wkładacie tutaj jakby w paszczę taką brodę. <laughs> Znaczy brodę, w sensie, że goddammit. No, zaczepiamy brodę tam i możemy zrobić muchołapkę świętego Mikołaja. Gdzie jest przeciwnik? Nie, do Ediego nie strzelamy. Tam, przed nami. I nie żyje. Dobra robota. Eddie? Dobrze cię mam. Dlatego nie chciałem, żeby ubili mi Ediego, tak? Wolałem mimo wszystko zrestartować. To jest dobry kompan. Nie chciałbym go stracić. <gasps> Kelly? Ty żyjesz?
Took your sweet time. I suppose the NCR sent you?
Oh, she's such a dear. Not like that pompous little pedant she works for. But that's neither here nor there. These plants have gotten completely out of control. I've got a plan to deal with them, but I'll need your help.
Ile płacić? Nie, oczywiście, że pomożemy.
Good. Meet me on the second level, and I'll explain what needs to be done.
Okej, czyli na poziom drugi. Aha, to to. A, to dobra. Znaczy, to tam moteka, modlisz, to nic specjalnego. Raczej tu nie chcę szukać innych rzeczy, tak? Czy są jakieś znajdźki czy coś. Nie chcę ich po prostu szukać. Po prostu stąd spadajmy jak najszybciej. Ale myślę, że <clears throat> to dokończymy w następnym odcinku. Ja się sam już tam wybieram, tak, do wyjścia. Ale mimo wszystko... No jeszcze będzie jeden odcinek z Fallout New Vegas, tak więc mam nadzieję, że się nim zobaczymy. A tymczasem komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia już w ostatnim, mam nadzieję, odcinku Fallout New Vegas. Hej, hej!